Jak ma opcję darowizn, to on rzuca, wiecie, więcej. No i widzicie, jak taka osoba, co ma więcej, zapłaci więcej, to ja mogę z tymi za zero złotych pracować za friko, że tak powiem, i mieć na swój własny chleb. I rozumiecie? Ci dostają, ten dostaje, wyrzuca pieniądze, których i tak ma za dużo, nie wyrzuca, daje ją mi. Ja z tego dzięki temu żyję. Zobaczcie. Win, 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 win. Rozumiecie? Wszyscy są szczęśliwi. O to w tym chodzi. Żeby wszyscy mogli być szczęśliwi. Nie o to, żebyś się poświęcał. Bo ja się poświęcałem dla innych. Co to, to było za uzdrowienie, jak ja poświęcam się dla innych? Bo ja nie miałem sam grosza w ogóle. Ja robiłem za darmo to wszystko. No i się w pewnym momencie tak wkurwiłem, bo ja nic z tego nie miałem. To był dla mnie ważny krok ku uzdrowieniu też, że ja zacząłem przyjmować te darowizny. Bo ja mówię, ktoś mnie pyta ile, ja mówię, nie wiem, to jest darowizna, chcesz się odwdzięczyć, ja robię sesję. Ja robię sesję. Bo mnie to umacnia, ciebie to umacnia, ja się czuję szczęśliwie. Jak dzięki temu wszystkiego mam robotę, mam co robić. Ja te, też nie chcę tego nazywać pracą. To jest... To jest moje hobby. Uwielbiam wzmacniać człowieka. Ja uwielbiam, jak on zobaczy te swoje wewnętrzne piękno. To jest tak kurewsko zajebiste. Chciałbym, żebyście to zobaczyli. Jak widzicie, jak ktoś zobaczy w sobie te wewnętrzne piękno. To jest, to jest cudowne życie. Ja mam cudowne po prostu życie, że mogę, e, że moją pracą może być tak piękna rzecz. Ale to każdy ma swoje. Ty możesz robić jakieś rzeźby, ty możesz składać żarówki i być szczęśliwy. Nieważne, co możesz robić cokolwiek, a możesz być szczęśliwy, bo to szczęście nie wynika z zewnątrz, szczęście jest wewnątrz i idzie na zewnątrz. Idzie po prostu na zewnątrz. Widzicie, jak dużo się podziało? Miałem mówić czysto o chaosie, a dużo mówiłem też o sobie, ale jak ja mam mówić o czymś, czego, co mnie nie dotyczy? Bo my tak naprawdę żyjemy wszyscy w tym samym, na tym samym świecie i doświadczamy też braku pieniędzy, nadmiaru pieniędzy, braku jedzenia, braku wody, nadmiaru wody, nadmiaru jedzenia. Mamy tysiące różnych doświadczeń. I dzięki tym doświadczeniom albo coś rozumiemy, albo czegoś nie rozumiemy i musimy powtarzać, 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 powtarzać. I to nie o to chodzi, żeby Żeby robić coraz to nowsze procesy doświadczenia przerabiać. Przyjmować. Przyjmować wszystko, co jest. Akceptować smutki, radości, cierpienie, ból, wszystko. Pozwolić temu być. Nieważne, jakie to jest. Pozwól wszystkiemu być. Nagle pojawią się w twoim życiu cuda. Cuda! I sprzątaj swój ogródek. Nie na siłę. Nie na siłę, ale jak cię najdzie. Nachodzi mnie na sprzątanie. Idę za tą energią. Jestem wkurwiony. Idę za wkurwem. Nie biję kogoś. Choć może czasem trzeba, ale jestem wkurwiony, działam, bo to jest super energia, dzięki temu robię. Nie blokuj złości, nie blokuj złości, bo się człowieku udusisz. Co złość robi? Z poziomu psychologii złość, która dosłownie wybucha w tobie wewnątrz, przeradza się w depresję, w ból. No bo to jest złość, która nie wyszła na ziemię. Złość, ogromna energia. Jak my jesteśmy źli, to krzyczymy, chcemy krzyczeć, coś rozwalać i tak dalej. Tą ogromną energię nagle zamykasz. Uf! Bomba atomowa wybucha ci w środku. Jesteś zdewastowany. Dziwisz się, że masz depresję i smutek i wszystko? Skoro ty bombę połknąłeś, znaczy nie wyrzuciłeś, bo to energia potrzebna do życia. Bo to jest ta energia, idę, działam. Kurwa, jaki jestem wkurwiony i szczęśliwy, że robię pompki. Rozumiecie? O to tym chodzi. Więc mógłbym tak gadać i gadać. Nie może sobie jeszcze pogadam, bo to jest bardzo przyjemne. Wiem, że to nagranie zrobi się bardzo dużo, długie i pewnie wiele osób nie dotrwa do końca. Ale jeśli dotrwałeś do tego miejsca, to się bardzo ciesz, człowieku, bo jesteś gdzieś tu obok mnie i ja się cieszę, że cię spotykam. Cieszę się, że cię widzę, spotykam. Nawet jeżeli się w pełni nie rozumiemy, a może się rozumiemy, bo zawsze znajdziemy coś wspólnego. To właśnie to wam chciałem dzisiaj przekazać, że, że porządkuję to wszystko i zarazem jest we mnie duży strach i lęk, co będzie <laughs> dalej. A z drugiej strony gdzieś za tym lękiem i strachem jest spokój, zaufanie. Wiecie, przez ten lęk nie mogę tego zobaczyć. Ciężko mi się o tym mówi, czuję, jakbym kłamał to mówiąc, ale jest tym zaufanie, jest tym siła. A widzicie, coś i u mnie się czyści. Hmm. Hmm. Wiecie? Hmm. Hmm. No właśnie ciężko być <laughs> cały czas, widzicie, taką pompastycznej. Nie mogłem tego teraz uśmiechu zdjąć z twarzy.
Bo to wszystko, co się też dzieje, jest bardzo trudne. Chce mi się teraz płakać. Bardzo ciężko to pokazać drugiemu człowiekowi, być z tym autentycznym uczuciem. To jest trudne. Po prostu to jest trudne i przyznaję się, że to jest bardzo trudne. I wewnętrznie uwalniające, bo pojawił mi się w końcu tu oddech. Tu czułem taki ból silny w klatce. Jeszcze czuję trochę. I nie wiedziałem cały dzień, co to takiego jest, z czym ja się zmagam. I ciężko to pokazywać w ogóle ludziom. Te najtrudniejsze dla nas rzeczy. Te rzeczy, którymi się czujemy bezbronni. Kiedy musimy zdać się na drugiego człowieka. Kiedy musimy zaufać. Zaufać, że za tym lękiem, który czuję, bo wchodzę też w bardzo nowe, życzliwe, ale też ogromne przestrzenie pełnej obfitości, że aż jestem sam przerażony, co mnie czeka, ale wiem, że ogrom. Ja wiem, że ogrom. Bo każdego dnia odzywa się do mnie coraz to kolejna osoba. Ach. I to mnie bardzo umacnia. No i ta wdzięczność, jaką ja okazuję w życiu, czasem nawet na to, że się wkurwię na kogoś. Jestem czasami wdzięczny na to, że się wkurwiam na kogoś. Jeśli jest trudne, to później mam do tej osoby ogromną wdzięczność. I ta wdzięczność później do mnie wraca za to, co ja robię. Czasem jest trudno. Trudno się wkurwić na kogoś, czasami powiedzieć coś szczerze. Ta osoba tego nie przyjmie, zawróci się napięcie i wkurwi. Co ty pierdolisz? I inne gorsze teksty, które ostatnio słyszałem i odczułem. Jako że jestem empatą, to czuję to bardzo wyraźnie na sobie. Hmm. Jest to dla mnie dotkliwe. Ale nie mogę tej osobie powiedzieć na ten moment, że to, to miało głębszy sens. I miłość to trochę szersze pojęcie. To trochę szersze pojęcie. I że my często robimy coś dla kogoś, bo tak naprawdę chcemy zrobić dla siebie. Widzicie? Ja daję coś wam i daję też sobie. To nie jest tak, że ja uzdrawiam tylko was, ja uzdrawiam też siebie. Poprzez te nagrania. A uzdrowienie, które ja robię, bo niektórzy potrzebują nazwania czegoś uzdrowienia, że o, przychodzisz do uzdrowiciela, do psychoterapeuty, do psychologa, który ma to na tobie zrobić y, luku voodoo i nagle ty jesteś zdrowy.
To nie jest nic innego jak zaszczepianie w drugim człowieku szczęścia. Bo uzdrowienie to jest szczęście. To jest tylko i to. Tylko to. I czasem trzeba pokazać drugiemu człowiekowi, że ty już jesteś szczęśliwy, bo ty pod tą kurtką masz zajebistą koszulkę, Versace czy jaki tam inny coś tam. A czasem trzeba kogoś rzeczywiście ściągnąć. Ściągnąć energetycznie, inaczej. Czasami trzeba kogoś uzdrowić, bo na tym etapie jest. Ja cię będę uzdrawiał, jak tego potrzebujesz. A w tym momencie uświadomisz sobie, że, że nie potrzebujesz uzdrowienia, bo wszystko jest w tobie. No. Więc wszystko to, czego potrzebujesz, tego, czego ja potrzebuję, bo ja też chodzę do uzdrowicieli. I to jest okej. To jest okej, bo każdy z nas potrzebuje tego ukojenia, tego ciepła, tego drugiego człowieka. I to jest wszystko okej. Nie ma żadnego zdrowego psychoterapeuty, nie spotkałem jeszcze. Oni mają jeszcze bardziej. Puh. Oni najbardziej chcą ludziom pomagać. I to jest piękne, bo wiesz, oni są najcenniejsi, bo wiecie, ile oni przekazują innym ludziom, a są też bardzo mocno skrzywdzeni wewnątrz. Mnóstwo cierpienia w nich czuję i to jest niewyobrażalne. Dlatego każdy uzdrowiciel sam <laughs> potrzebuje uzdrowiciela. Dlatego każdy mechanik potrzebuje też mechanika. Czy my byśmy byli, gdybyśmy byli tymi uzdrowicielami i byśmy mogli uzdrawiać sami siebie? Po co by mi byli ludzie? Po co? Skoro bym mógł się sam uzdrawiać i innych uzdrawiać. No, teraz to mówię i to będzie śmieszne za pewien czas pewnie... Ach. Znaczy nie, cały czas siebie uzdrawiam, choćby tymi nagraniami. Tym, że mogę z wami rozmawiać, bo ja tej szczerości mi brakowało przez całe życie. Przez całe życie, znowu coś się działo, przez całe życie poszukiwałem tej szczerości, żeby móc być w pełni autentycznym. Nic nie blokować. Tych wszystkich swoich zwariowanych rzeczy, tych wszystkich swoich słabości. Wiecie, jakie ja miałem piętno, mając ten lęk społeczny, się wstydziłem tego <laughs> powiedzieć ludziom, a bardzo chciałem. Bo mnie to wykańczało. A to też jest i nie jest, a zarazem też wiem, skąd mam lęk społeczny. Jeżeli ja tak odczuwam ludzi dość wyraźnie i mocno, to się nie dziwmy, że nie chcę iść w tłoczne miejsca, no. Tego wygodniej mi jest też pracować w domu, na odległość, bo <laughs> wszystko można. Uzdrawiać można na odległość. Kosmos, nie? Puh, no, też. No. Na pewnym etapie to się rozumie. Hmm.
Dla mnie to jest dużo wygodniejsze i przyjemniejsze, bo ja nie muszę, rozumiecie, nie muszę uzdrawiać wszystkich naraz, bo w tłumie ja wszystko ściągam. Ale uczę się też nie <laughs> ściągać. Czasami nie trzeba. Czasami mnie to obciąża, czasami mnie to nie obciąża. Ale no też akceptuję, znaczy jeszcze nie do końca, bo ktoś mi powiedział, że to jest niezdrowe, tak chłonąć wszystko od ludzi. No jest niezdrowe, bo za dużo czasem chłonę, jak ta gąbka. Ściągam te trudności, te choroby, czy jak to tam nazywasz. Ale jeżeli ja i ty jesteśmy tym samym, to ja siebie uzdrawiam poprzez ciebie. Ty mnie uzdrawiasz i siebie uzdrawiasz. To jest wszystko takie cudowne i zależne. Więc jeszcze raz powtarzam, po tym super długim nagraniu, jeżeli potrzebujesz jakiegoś słowa, specjalnej atencji, jeżeli potrzebujesz pobyć z drugim człowiekiem, tylko ty i ja <laughs> i kamera, i szkiełko, czy cokolwiek innego, śmiało przychodź. Śmiało przychodź. Ja wiem, ile ja czasem potrzebowałem, żeby... Nie potrzebowałem filmiku, a czasami <laughs> potrzebowałem z kimś pogadać. Po prostu, żeby ktoś bezpośrednio do mnie powiedział, co, gdzie mam iść, bo ja czasami, <laughs> kurwa, nie wiem. I też mam ochotę się zgłosić ostatnio do kogoś, żeby mi <laughs> powiedział, gdzie jestem, czy ja dobrze robię, co, co, co się dzieje, <laughs> bo się tyle dzieje, nie? Mhm. No wszystko jest dla ludzi. Więc jeszcze raz powtarzam, nie patrz na wszystkie zależności. Jak chcesz się do mnie zgłosić, zgłoś się. Czegoś potrzebujesz, może to znajdziemy wspólnie. <laughs> Ale jest śmiesznie, co? Ja się świetnie bawię. Mam nadzieję, że i wy. Mam nadzieję. A to nieważne, ja się świetnie... <laughs> Gdzie można się świetnie bawić niezależnie od drugiego człowieka. Ale z drugim człowiekiem jeszcze jest fajnie, nie? Mam nadzieję, że to dzisiaj, co powiedziałem, bo było tego bardzo dużo. Bardzo dużo, taką bombę na was zrzuciłem, ale dzięki temu też, że tu bardzo rzeczy dużo oczyściłem i mam jeszcze dwa dni na ogarnięcie tego przed spotkankiem, przed takimi warsztacikami, które... Ach, nieważne, nie będę na razie zdradzał. Może to wkrótce gdzieś tam będzie w eterze, na razie takim domowym zaciszu i dla wybranych. Ale mnie to bardzo cieszy i cieszę się, że mogę wam o tym powiedzieć, bo się realizują moje marzenia, które od dawien dawna miałem w sobie. Miejcie marzenia i wiedzcie, że się spełniają, że one cały czas idą za wami krok w krok.
Więc bądźcie szczęśliwi, sprzątajcie ogródek, e, kiedy czujecie i uwierzcie, jak posprzątacie, to robi ci się przestrzeń nową na nowe rzeczy. A nowe rzeczy to jest nowe szczęście. Bo każde kolejne doświadczenie, każda nowa przestrzeń uczy cię mnóstwa rzeczy. Im bardziej to przyjmujesz i akceptujesz, choćby te najtrudniejsze, uwierz mi, wiem, co to znaczy doświadczyć najtrudniejszego gówna, za tym się kryje szczęście. To się kryje szczęście. Pod gównem jest takie wieczko małe i nagle, o kurwa, złocisty miód. A pod złocistym miodem jest o dwie stówy. A pod dwoma stówami jest tysiąc, a pod tysiącem drugi człowiek, a pod człowiekiem miłość, a pod miłością Bóg, a pod Bogiem wszystko. I tym wszystkim akcentem kończę i wysyłam wam to nagranie. Pozdrawiam ciepło i powiem wam te magiczne słowa, które rzadko słyszycie, które mi sam ciężko było sobie wymówić do siebie, więc powiedzmy sobie to razem. Kocham cię, kocham siebie, kocham wszystko, kocham wszystkich. Te słowa są uzdrawiające. I jeżeli nikt ci tego nie powie, ja ci to mówię dzisiaj. Więc ty powiedz komuś innemu, więc może dojdzie do osoby, od której na przykład chcesz usłyszeć te słowa, bo on usłyszy to od kogoś innego, zatoczy krąg. Uwierz mi, wróci to do ciebie. To słowo kocham cię wróci do ciebie. Więc wysyłam we wszechświat do was słowo kocham cię. Szczerze, autentycznie. Kocham cię, drugi człowieku. Weź tą miłość. Weź i też idź rozdawaj, bo to jest nieskończone. Miłość jest nieskończona. Uwierzycie mi dopiero wtedy, jak tego doświadczycie. Teraz, teraz nie uwierzycie. Ja sam sobie nie dowierzam. Tylko robię eksperyment, bo to do mnie wróci. I za parę nagrań wam powiem, kiedy do mnie wróciło. Chociaż już wróciło, bo już to robię, ale wróci do mnie i wam o tym powiem. I wy też mi o tym powiedzcie, jak do, do was to wróci. Bądźcie ze wszystkim, nawet jak ciężko to przyjąć. Pamiętajcie. Wiem, tyle się pojawia, czuję, czuję, czuję. Hmm. Spokojnie. Wszystko jest jak ma być. Nie trzeba też przeskakiwać wszystkich etapów bardzo szybko. Pewne rzeczy pojawiają się. Wszystko w zgodzie ze sobą i z własnym szczęściem. Ty wszystko wiesz. Ja wszystko wiem. Wszystko jest tak, jak być powinno. Bywaj, wędrowcze, wędrowcu, wędrowcze. Powodzenia w twojej podróży. Zobaczymy się jeszcze.